Buenos Aires, dzień dobry, compañeros, oligos, ole! Przywitałam Was tymi słowami z mojej ulubionej bajeczki, kiedy miałam 9 lat i to była bajka pod tytułem Kwiatki z Kwiateczkowa. Namiętnie słuchałam, <laughs> można tak powiedzieć, tej bajki. Spodobało mi się w ogóle jakby całokształt, ale też to powitanie, które przetrwało ze mną przez te następne 20 lat. I chciałam Wam powiedzieć, że ta bajka jest naprawdę bardzo fajna, także jeśli macie dzieci, poszukajcie sobie, może na internecie jeszcze jest, bo wtedy to była na takich płytach winylowych do odtwarzania w takich adapterach. No ale nic, przychodzę dzisiaj do Was z takim filmikiem o tematyce kosmetycznej. Dosłownie tutaj będzie 4-5 sztuk bardzo, bardzo maleńkich kosmetyków, które były mi potrzebne i które pomyślałam, że podzielę się swoją opinią, ponieważ kupiłam je na przestrzeni 7-10 dni temu. <laughs> I co mogę powiedzieć, że już ich zaczęłam używać, żeby jakaś mini recenzja też przy okazji tych kosmetyków się pojawiła. I teraz tak, <laughs> wiem, że niektórzy z Was naprawdę dzisiaj będą zawiedzeni, zobaczą, o Boże, nie, znowu kosmetyki, w ogóle mamy tego dosyć. Wolelibyśmy jakąś modę, ale muszę powiedzieć tak, wymyśliłam sobie taką po prostu opcję, że moda, tak, jak najbardziej to jest u mnie na pierwszym miejscu, no ale moda, stylizacje to nie jest tylko ciuch, to jest po prostu, nie wiem, to jest fryzura. No oczywiście u mnie jest w większości prosta, bo mam takie krótkie włosy i nie lubię też bardzo, bardzo kombinować, no ale niech będzie, że zadbane włosy, czy jakieś środki właśnie do stylizacji, to jest też makijaż, czyli mnóstwo, mnóstwo kolorów, w ogóle wszystkiego, jakichś kosmetyków, no i co tam jeszcze? No i oczywiście wypielęgnowana w miarę jakaś tam cera, skóra. Z tym jest u mnie większy problem, ponieważ do jednego jestem leniwa, a do drugiego znów mam ograniczony budżet. <laughs> Czyli na przykład jeśli chodzi odnośnie cery, no ale jakoś tam sobie radzę i na razie póki co jest dobrze. Także jak mówię, nie wiem, czy Wy też byście sobie wyobrażali, gdyby było takie coś, że są tylko same stylizacje, albo na przykład są włosy kluski i w ogóle brak makijażu, a reszta jest zrobiona. No nie, w ogóle, bo to jest jedno połączone z drugim. Tak jak dodatki, naszyjniki, broszki, w ogóle torebki, buciki to są połączone tu z ubraniami, tworzą całość, tak samo i po prostu cała reszta. Więc u mnie na kanale może rzadziej niż te stylizacje takie ubraniowe, niż w ogóle jakieś tam ciuszki, będą się pojawiać też odnośnie kosmetyki właśnie do makijażu, do pielęgnacji, żeby to, jeśli na przykład odkryję coś fajnego, żebym się też mogła z Wami podzielić opinią na ten temat. No bo czemu mam to trzymać, kurczę, w ukryciu sama, jeśli coś jest fajnego, dobra jest cena i może ktoś by też mógł sobie na tym coś zyskać, a nie tylko, wiecie, Rossmann i Natura. <laughs> I teraz tak, dobra, przejdę do tych kosmetyków. Tak jak mówię, nie jest ich wiele i zacznę od tego, że potrzebowałam coś nowego do brwi. Do brwi używałam ostatnio z firmy Pierre René, takie trzy kolorki, oczywiście katowałam tylko jeden i ten wosk, ale ten kolorek już się zjadł, już go nie mam, więc pomyślałam, że kupię sobie coś nowego i kupiłam sobie od razu tutaj, oczywiście pudełeczko jest rozpakowane, wygląda to mniej więcej tak.
O, ja tutaj sobie tak pobujam tym, bo nie wiem, jak to będzie widoczne, żebyś tam lampa trochę nie odbijała. I to jest z Vipery Mineral Brow and Eyeliner, czyli to jest po prostu takie coś, co w ogóle dla mnie to jest coś między konsystencja takiego muso żelu <laughs> z czymś takim jak, nie wiem jak to kurczę powiedzieć, takim trochę pudrowe, to jest takie, bo to tak zastyga, to jest rzeczywiście wodoodporne, na tym piszę, ale to jest masakrycznie wodoodporne. Z ręki to ja po prostu nie mogłam niczym domyć, po prostu nawet płynem micelarnym, który właśnie posiadam, to musiałam docierać. I teraz Wam pokażę, jak to wygląda. To wygląda w ogóle tak. I to jest takie coś. Tadam! <laughs> To jest taki maleńki pędzelek. Tutaj odkręcamy. I ukazuje się w słoiczku taka mała maść. Jak mówię, ja już to testowałam, to jest w kolorze 06. To jest taki szary, szaro-beżowy. Nie wiem, w ogóle w słoiczku wygląda inaczej. Na ręce już Wam pokazuję, jak to wygląda. O, dobra, zrobię sobie grubą kreskę, jakoś sobie poradzę, najwyżej, nie wiem, <laughs> do krwi sobie zedrę przy zdzieraniu. I teraz Wam pokażę kolor, bo ja tu go mocno zrobiłam. Jest coś takiego, on dopiero zastyga. Ja od razu powiem tak, moje brwi, odkąd pamiętam, są ciemne, dość gęste i długie, tak zwane krzaczory. <laughs> Chyba to jest u mnie rodzinne. I muszę Wam powiedzieć, że w kolorze są takiego między coś jakby popielatym a czarnym. Nie jest to czarny, na pewno nie jest brązowy, bo nie ma takiej poświaty, ale jest tak jakby właśnie taki ciemny popielaty. Coś takiego jak tutaj mam włosy kilkucentymetrowy już odrost u nasady. Ale do czego zmierzam? Zazwyczaj wszystkie kolory w tonacji rudej w ogóle ja nie bardzo się czuję dobrze w takich. Może ktoś powiedział, że do tych włosów, które mam teraz, mi pasują, ale mnie jednak nie pasują. Nigdy nie miałam takich brwi, źle się w nich czułam. Także wybrałam sobie taki kolor. Był jeszcze czarny i jakieś tam odcienie brązu. Ten według mnie był po prostu w miarę taki dobry. I co muszę powiedzieć? Na razie go testuję, jest dobry, nie rozmazuje się nic. No kolor mógłby być ciut ciemniejszy, czyli między tym czarnym a tym kolorem mogłoby coś istnieć takiego <laughs> bardziej grafitowego, ale nie wpadającego w rudości. No ale nic, dokładam sobie ten specyfik, którym przeczesuję swoje krzaczory. To jest z Maybelline, to jest to właśnie ze szczoteczką w kolorze dark brown, czyli ciemny brąz. Wygląda tak. I powiem Wam, to ładnie przeczesuję, tylko jak zaczynam przeczesywać tym, wiecie, włoski tutaj do góry, tutaj tak jak lecą, czyli na dół, a tu troszkę w bok, no to po prostu one się robią strasznie ten łuk brwiowy szeroki. Kolor Wam pokażę. Kolor mi właściwie odpowiada nawet bardziej niż ten. Ja sobie tak tutaj to uciapę w ogóle tą rękę. Ale muszę Wam powiedzieć, że no jakoś jedno z drugim jakoś tam daje radę. I kolorek jest tutaj, te plamki, te, które sobie narobiłam, to jest coś takiego.
Ale jak mówię, mogłabym iść do mojej pani kosmetyczki, po prostu, żeby mi to jakoś przerzedziła, ale ja na razie nie chcę. No w sumie każdy ma jakieś tam swoje uniwersalne, nie każdy musi mieć tak doskonałe jak na przykład Maxineczka, czy Katosu, czy w ogóle inne youtuberki, które są w ogóle piękne, śliczne i mają wspaniałe brwi, tylko moim zdaniem mają wspaniałe brwi, jak się je umaluje. <laughs> Czyli po prostu na samym początku, jak pokazują się, a już nie mówię bez makijażu, bo bez makijażu to ja też wyglądam jak zombie, ale po prostu chodzi o to, że brwi. One po prostu są takie rzadkie, takie jasne, w ogóle nic nie widać. A oczywiście jak wezmę bardzo te cieniutkie pędzelunki takie i dorysują sobie te kreseczki, to fajnie to wygląda. Ale jak czasami widzę zdjęcia młodych dziewczyn, które każda robi identyczne brwi, każda po prostu z tych swoich cieniutkich, wypłowiałych, nie wiem jak to powiedzieć, kreseczek chce zrobić sobie idealne brwi, no to po prostu czasem się śmiać chce, bo nie do każdego też takie brwi pasują. Jeśli mamy bardzo cieniutkie, delikatnie sobie je pogrubiajmy. Jeśli mamy grubsze, tylko je podkreślmy, po prostu nie róbmy nic bardzo z niej więcej, bo musimy być też uniwersalne, a nie tylko moim zdaniem, wiecie, no jak z obrazka wszystkie wyglądać. Że po prostu jak są modne teraz takie brwi wyczesane tutaj do góry, a tutaj takie ładne łuki w tą stronę, po prostu, że wszystkie mamy mieć takie brwi. Oczywiście <laughs> to nie znaczy, że mamy mieć brwi, wiecie, w kształcie czego, takie po prostu bardzo półokrągłe, bardzo cieniutkie, nie wiem, jak kiedyś nasze prababci miały w latach 30., to nie o to chodzi. Tylko tak jak mówię, po prostu brwi to też odzwierciedlają moim zdaniem nasz styl, więc no nie możemy wszystkie wyglądać jak to się mówi, jak szablony z Chin, z AliExpressu czy z tej innej stronki, które widziałam, że dziewczyny testują mega tak czy tak. Kurde, to tak mi się układają brwi. Oczywiście tutaj mam na przykład gęściejszy, tu gdzieś mam dziurkę. To tylko delikatnie domaluję, ale nie będę z łuków brwiowych, które lecą mi w ten sposób, tworzyła idealnych łuków brwiowych, żeby mi bardziej podniosło tutaj, wiecie, żeby powieka nie wyglądała na opadającą. W ogóle, no dla mnie to jest <laughs> śmieszne, no po prostu, bo ileż można to po prostu robić, wiecie, wszystkie takie same. No dobra, ale już się rozgadałam na temat brwi, no bo to przy okazji tego. I to kosztowało mnie 14,50 to, czyli to z Vipery, a to kosztowało mnie 19 zł z Maybelline. Dobra, przechodzimy szybciutko dalej. Kolejną rzeczą jest taki pędzelek. Dobra, zostawię, bo może się bujać, czyli może się świecić. I co Wam mogę powiedzieć o tym pędzelku? Wiem, od razu macie skojarzenia identyczne jak ja, jak zobaczyłam. Patrzę, 14,90 lub 14,50, bo już ta końcówka mi się myli. Ja sobie myślałam, jejku, Real Techniques normalnie mi się trafił, chiński. I pierwsze skojarzenie takie jest, no wiemy, nóżka, po prostu czy tam rączka, jak to się nazywa, tutaj ten puchatek taki, ale muszę Wam powiedzieć, że na szczęście nie ma napisane Sam and Nick Chapman i tak dalej, tylko jakieś tam firmy, nie wiem co to jest w sumie za firma, bo tutaj nawet na tym opakowaniu z ładną panią nie pisze, ale za to na pędzelku pisze Blink CL21.
Czyli po prostu malując się takim pędzelkiem, to jest pędzelek do różu, będziemy mogli powiedzieć i nikt nam nie będzie zarzucał, że my malujemy się pędzelkiem, który udaje coś, czym nie jest, tylko po prostu to będzie pędzelek o nazwie Bling CL20-1. Muszę Wam powiedzieć, prałam go, myłam go, przepraszam, już trzykrotnie, szarpałam specjalnie, żeby zobaczyć, czy nie wyjdą z tego włoski, no bo wiecie, 15 zł, no niby jest mięciutki, ale wiem, że sztuczne czasami tworzywo, takie właśnie sztuczne włosie, pachnie zazwyczaj, nie wiem, takim, wiecie, jak kot wyjdzie na dwór, albo czasami mojego psa wykąpiemy, to on później, znaczy ona, <laughs> bo to jest suczka, po prostu ona potem śmierdzi po prostu takim, wiecie, takim, nie wiem, jakby się nóżki opalało, czy coś takiego, nie wiem, sierść po prostu taka zwierzęcia mokra właśnie jakoś tak mi capi. No i niektóre moje pędzelki właśnie tak capiły, po prostu tak śmierdziały. A ten po prostu zachował kształt, mięciutki, no po prostu fajnie, no po prostu powiem Wam jeszcze odnośnie rozprowadzania, bardzo, bardzo sobie dobrze radzi, jest mięciutki, trafia w ten punkt, w którym właśnie ja robię sobie tutaj te pucioliny swoje takie zaróżowione. No i to w sumie tyle, co mogę powiedzieć o pędzelku. Kolejna maleńka rzecz to jest Golden Rose, no oczywiście lakier do paznokci o numerze 102. Bardzo mi się ten kolor spodobał, taki w sumie wiosenny i to jest coś szarość wpadająca w błękit, z drugiej strony z pół kropli fioletu. No nie wiem, ja wiem, że mam jakoś zrąbane, wiecie, też nie wiem, jak to aparat będzie oddawał, ale jak mówię, bardzo, bardzo lubię Golden Rose. Praktycznie tylko tych używam. I dobra, na ostatnią sobie zostawiłam takiego rodzynusia w cieście, jak ja to mówię, czyli cienie do powiek z Kobo. I teraz od razu mówię, cienie wyglądają tak, tutaj jest opakowanie matowe, a w środku, i tutaj jest oczywiście no matowe, z drugiej strony świecące, to jest kasetka, która kosztuje 10 zł. Ale ja wszystko kupowałam, kiedy było minus 30% na, jak to się mówi, na wszystkie kosmetyki Kobo, o tak to powiem. I teraz tak, otwieramy, w środku jest lustereczko, no to oczywiście lustereczko będziemy widzieć, jak ja Wam pokażę lusterko, to mi się całość poodbija, więc no nie wiem, czy chcielibyście to zobaczyć. <laughs> I teraz Wam pokażę, jak wyglądają kolory. Tada! Kolory sama wybierałam, bo oczywiście, jak wiecie, to są kolory i z paletki, tak zwane cienie mono. O, nie wiem, jak to w ogóle ładnie opisać, to jest właśnie mniej więcej coś takiego. I co mogę powiedzieć? Oczywiście od kilku dni ich używam namiętnie, blenduję w ogóle, jak to ja mówię, blenduję praktycznie niczym, bo w sumie palcem jakimś tam jednym pędzelkiem, ale muszę powiedzieć, że bardzo ładna pigmentacja, ładnie się rozcierają, ładnie wyglądają na powiekach, jak dla mnie długo się utrzymują. Nie wierzę w takie cienie, które bez bazy utrzymają się 10 godzin, no ale jak mówię, dla mnie jest to wystarczające. I teraz tak, trzy kolory wiosenne, czyli za wiosenno-letnie uznajemy żółty, ten taki Wiecie, tutaj taki, nie wiem jak to nazwać, taki jakby brzoskwiniowy i ten taki ceglasta pomarańcza, czyli tutaj te trzy też były po 10 zł, no oczywiście ze zniżką wyszło po 7 z grosikami. A ten jeden był tak jakby przeceniony, to wyszedł z 7 zł chyba na 4,50 czy coś takiego. I mówię, czaiłam się do tych już bardzo długo, do tych cieni, bo chciałam mieć coś takiego wiosennego, a może i nawet letniego. I powiem Wam, sama sobie wybrałam te cienie, więc jestem dumna, że sobie stworzyłam taką piękną, nie wiem, kasetkę, paletkę. Pokażę Wam, jak wygląda pigmentacja. Mi się wydaje, że Wam się też będzie podobać. Żółciutki. Sorry, bo tutaj ten właśnie żółty się bardzo pyli. Tutaj jest ten taki różowiutki, nie wiem, jakby perłowy czy coś takiego. Tutaj jest ten ceglasty, jego dużo nie potrzeba. I tutaj jest ten brzoskwiniowy. I pigmentacja wygląda tak, Wam pokażę na dłoni. Widzicie? Widzicie dobrze? Dobra, <laughs> tak się gadam do Was. I tutaj sobie rozprzestrzenię to, żebyście właśnie widzieli mocniej. Trzy są matowe i jeden jest właśnie taki świetlisty. I zobaczcie to. Nie wiem, czy w ogóle kamera to będzie... Boże, kamera, mój aparat będzie to dobrze oddawał. Dla mnie pigmentacja naprawdę jak za te cienie po prostu i w ogóle Kobo i tak dalej, no to po prostu jest bardzo, bardzo dobra. I teraz co Wam powiem. Te trzy są matowe, no jak widać. I ten jeden, czyli on jest taki, przepraszam, w tej paletce właśnie taki różowy taki stonowany z drobinkami złota. Muszę Wam powiedzieć, że on bardzo ładnie wygląda na powiece, ponieważ nie wiem, czy to będzie widać. Jak się umaluje nim powiekę, to on wygląda tak jakby róż. Jak spojrzycie, to on wygląda jakby, Boże, przepraszam, słowo tak, jakbyście po prostu pomalowali sobie powiekę na złoto. Raz jest różowe, raz złote, różowe, złote, no po prostu dla mnie to jest w ogóle mega. No i co jeszcze mogę powiedzieć o tej kasetce? No nic, no w sumie jestem zadowolona, chciałam się pochwalić. <laughs> Mam Ci na oczach, nie wiem, czy to będzie widoczne. <laughs> Porobię takie głupie miny, bo oczywiście jestem zawstydzona i nie potrafię tak, wiecie, jak niektóre te youtuberki pięknie pokazywać, no ale one są doświadczone, więc... Co jeszcze mogę o tym powiedzieć? Aha, wiem, dobra, okej, wiem, bo dzisiaj właśnie chciałam odnośnie tego, że mam położone właśnie te cienie, dwa w sumie, czyli ten żółty i ten taki właśnie jak ceglastą pomarańczy, czyli ten. I pomalowany mam tutaj u góry, delikatnie rozblendowany tutaj żółty. I co? Ja wiem, ktoś by mógł powiedzieć, że to jest w ogóle beznadzieja, bo tu nie jest w ogóle dokładnie rozblendowane, kąciki nie są zaznaczone na ciemno, tylko w ogóle cała ruchoma powieka jest pomalowana na żółto. Ale ja Wam powiem, to jest to samo co odnośnie brwi. Jest mega wiele dziewczyn, które pięknie potrafią to robić, które mają odpowiedni do tego sprzęt, bazy, milion I tryliard i tak dalej pędzelków. My, tak zwane, jak ja to mówię, zwykłe polskie dziołchy, chcemy ładnie wyglądać, ładnie się malować, być w miarę jakoś ogarnięte, wiecie, tutaj z makijażem, ale zazwyczaj mamy kilka, dosłownie, nie wiem, 2, 3 pędzle, no przynajmniej tak jak ja, do, wiecie, tutaj do oczu i to jeszcze takie, no, chodzenia takiego wiadomo jakiego. I musimy z tego stworzyć jakiś makijaż. I my potrafimy <laughs> stworzyć jakiś makijaż, nie podążając ślepo, wiecie o co mi chodzi, za tymi modowymi trendami, które narzucają nam czasami niektóre youtuberki, że po prostu wiecznie kreska musi być do góry, a ja czasem mam ochotę i robię sobie kreskę na prosto, a czasem w ogóle nie robię kreski, bo to zależnie też od nastroju. I to jest właśnie to samo, co mówiłam z brwiami, muszę się wygadać na ten temat. Dziewczyny, nie patrzcie czasem na to, że na przykład modne jest nakładanie 5-6 kolorów, blendowanie w kąciku ciemniejszy, owszem, czasem to ładnie wygląda, ale czasem na tak zwanego szybkiego, kiedy nie mamy za dużo czasu, wychodzimy, nie wiem, jest jakaś fajna pogoda, chcemy ładnie wyglądać i to też naprawdę, ja się przynajmniej tego nie krępuję, że ja używam 2 czy 3 cieni, nie kładąc ich tak, jak jest, nie wiem, w tak zwanych książkach podręcznikowych, które wydają po prostu mnóstwo makijażystek, że należy tak robić, tak robić, czy tak. To jest moja sprawa, okej, któraś by mnie przyszła, poprawiłaby mnie tak, tamta by mnie poprawiła tak, a ja po prostu będę się malować tak. Jeśli komuś to nie będzie odpowiadać, nie musi mnie oglądać. Jeśli kiedykolwiek pokażę swój marny pseudomakijaż. Ale po prostu chciałabym do Was powiedzieć, że jeśli któraś nie do końca potrafi się malować, rozblendowywać, nie zawsze ten kącik wychodzi tutaj zaciemniony w tym miejscu, a tutaj nie wiem, coś się tam stanie, tak jak ja mam wrażenie czasem, że przy opadających powiekach, gdzie jedna opada mniej, druga więcej kreski, to jest trauma narysować, naprawdę trauma, tak Wam powiem. I zajmuje mi to mnóstwo czasu, więc czasem te kreski są krzywe, mam wrażenie, że lewe oko jest tu, drugie jest tam, ale wiecie co, kurczę, no fajnie mamy wyglądać, ktoś na nas spojrzy, powie, ej, jest ekstra, ale niekoniecznie będzie, czy ktoś z nami rozmawiając dojrzy, wiecie o co mi chodzi, że po prostu mamy normalnie, nie wiem jak zrobione, już nie mówiąc o sztucznych po prostu rzęsach, które teraz są nagminnie doczepiane. Sztuczne rzęsy są fajne, moim zdaniem, na jakieś wyjście lub nie wiem, tam czasami, że chcemy ładnie wyglądać na randce gdzieś tam, ale kurde, na co dzień wychodząc do sklepu, do miasta, do galerii, po prostu no, jakby to powiedzieć, nie pchamy tego na oczy. Ja już wolę zainwestować w jakąś odżywkę i mieć naturalnie podkreślone rzęsy, niż bez przerwy to ładować. Dobra, tyle w temacie, bo się rozgadałam. Myślę, że nie jeden raz jeszcze po prostu powiem swoje, wiecie, jakieś tam, jak mam mgliste pojęcie według innych o kosmetykach do makijażu i w ogóle o tym, jak się pracuje tymi kosmetykami. Ja się tym po prostu <laughs> będę się starała nie przejmować i Was do tego samego namawiać, jeśli jest ktoś taki, kto mnie słucha, że Wiecie, że po prostu uważa, że na przykład, nie wiem, że ja nie maluję się doskonale, jej koleżanka też się maluje doskonale, tamta zrobiła sobie w ogóle kreskę, teraz jest modna, pogrubiona, ona zrobiła cienką. Kurde, może i ładnie jest w cienkiej. Koniec, kropka. I tym lekkim podenerwowaniem, bo się <laughs> wzburzyłam, bo to w ogóle dla mnie są czasami, jak oglądam filmy na YouTubie, to jest w ogóle temat rzeka. Ja to będę po prostu rozwijać czasami to, co mnie nurtuje. Mam nadzieję, żeście mnie wysłuchali, a właściwie to ja Wam dziękuję za to, żeście mnie wysłuchali do końca. Pozdrawiam Was cieplutko z moimi dzisiaj habreziami, <laughs> bo mi się strasznie to spodobało i z moim niedoskonałym makijażem, także trzymajcie się ciepło i cześć!